Zawsze istnieje podejrzenie, że ten alkohol może trafić w ręce jakiegoś nieletniego.
Nieletniego.
Więc my nie jesteśmy tego w stanie sprawdzić, zablokowaliśmy, nie chcemy na tym zarabiać, nie ma to sensu, tak? Bardziej by to szkodziło niż pomagało. Zwierzęta. To jest temat bardzo trudny, bo kotka, pieska tak, bo takimi zwierzętami się oczywiście w Polsce handluje bez problemu, natomiast jest ileś gatunków zwierząt, którymi handel jest ograniczony i tutaj wszystkie zwierzęta z tej listy są objęte zakazem sprzedaży całkowitym na Allegro.
Kotka można sobie kupić, pieska. Są chronione.
Przy sprzedaży zwierząt trzeba pamiętać o specyficznych warunkach, jeżeli chodzi o wysyłkę towaru, tak?
Tak, to nie <laughs> może być
Nie możemy włożyć pająka egzotycznego do koperty, bo pani na poczcie go prawdopodobnie unieszkodliwi.
tempelkiem go.
<laughs> Tak jest.
Dobra, ostatnie pytanie, bo zbliżamy się już naprawdę do końca. Kogo wy chcecie gonić na polskim rynku? eBay już jest dawno za wami, miał wejść, miało być wielkie halo, wszedł, no i było halo, ale w drugim kierunku. Jesteście numer jeden. Jakoś konkurencji nie widać w polu rażenia, nawet na horyzoncie bym powiedział.
Tak naprawdę my nie gonimy nikogo, tak naprawdę tworzymy, to jedna rzecz, natomiast druga rzecz, my tworzymy jakby nowe realia i tworzymy nowe trendy.
Was gonią.
No, to nie jest chwalenie się, tak, ale myślę, że Allegro miało ogromny wpływ w przekonywaniu Polaków do tego, że warto kupować w internecie. Z drugiej strony wystarczy prześledzić historię wielu naszych użytkowników, którzy zrobili biznes na Allegro. Są ludzie, którzy utrzymują siebie i swoje rodziny tylko i wyłącznie ze sprzedaży na Allegro. Więc ja myślę, że tu bardziej trzeba patrzeć pod kątem tego, jaki wkład mieliśmy jako firma w budowanie świadomości Polaków, jeżeli chodzi o handel w internecie.
O, może w dobie recesji to jest pomysł, żeby zarabiać. Nowy rok mamy, nowe otwarcie, nowe pomysły. Obiecujemy sobie, że schudniemy, rzucimy palenie, to może obiecajmy sobie, że otworzymy biznes właśnie dzięki Allegro.
Zwłaszcza, że na Allegro jeszcze nie widać kryzysu.
Dzięki Ci serdeczne, Patryk Tryzubiak, Allegro.pl.
Dzięki.
Ja nie wiem, czy ja wystawię tą koszulkę na Allegro, ale może wystawię. Jak ktoś chce dać za nią jakąś kasę, to przekażemy na szczytny cel. Ta koszulka. Ta jedna nie będzie w paczce, będzie wystawiona na Allegro, obiecuję. A co, wklepię ją, zobaczymy, czy ktoś będzie chętny. Taka nieprasowana, zdjęta ze mnie. Za tydzień w czwartek widzimy się i będziemy rozmawiać o kolejnych ciekawych rzeczach dotyczących internetu i nowych technologii. LOGIN w każdy czwartek o 18:00 tylko u nas, czyli w Patio TV. Do zobaczenia.